Przez prowadzone prace na odcinku Piła Główna Złotów do odwołania zamknięto m.in. przejazd kolejowy przecinający ulicę Młodych w Pile.
Mam mamę, która tam dalej mieszka, ma 96 lat. Właśnie przyjechałem, zostawiam samochód i idę pieszo tam dalej.
Niepełnosprawne są z wózkami. To jest trochę problem, ale tak idą do okolo.
Kilkaset metrów dalej znajduje się bowiem Zakład Aktywności Zawodowej. Pracuje tu niemal 80 osób.
Z różnego rodzaju niepełnosprawnością w stopniu znacznym bądź umiarkowanym. No, wykonujemy szereg różnych zadań. Mamy trzy zasadnicze działy: dział ogrodniczo-porządkowy, dział opakowania i montażu oraz krawiectwo.
Każdego dnia przez prowadzone roboty wielu z niepełnosprawnych pracowników nadkłada drogi lub przechodzi wyznaczonym przejściem dla pieszych.
Codziennie. Trzeba pokonać ten slalom, że tak powiem. Szczególnie na tym odcinku, gdzie są tory, ale akurat robotnicy, którzy robią ten remont, pomagają.
I tak będzie aż do zakończenia remontu, czyli do 18 września. Podobnie jest w przypadku prac prowadzonych na odcinku Piła Główna Wałcz. Prace o wartości ponad 5,5 miliona złotych prowadzone są na odcinku ponad 5 kilometrów.
Na szlaku będzie nowa podsypka, będą nowe podkłady, będzie wymieniony tor na nowy. Jednocześnie dzięki wymianie płyt przejazdowych na dwóch przejazdach kolejowo-drogowych, myślę tu o przejazdach w okolicy Dolaszewa i Szydłowa, zwiększy się bezpieczeństwo zarówno w ruchu drogowym, jak i w ruchu kolejowym.
Konieczne było wprowadzenie zastępczej komunikacji autobusowej. Pasażerowie wybierający się pociągami relacji w kierunku Chojnic, Szczecina czy Świnoujścia muszą liczyć się z utrudnieniami.
Bardzo słabo, bardzo słabo. Jest brak komunikacji po prostu. Ktoś powinien te dane jakoś uzupełniać, weryfikować.
Bardzo łatwo. Busy są co godzinę, także nie ma problemów. Jak do Wałcza, tak i zarówno z Wałcza.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to prace zakończą się w połowie października.